W tym odcinku przetestujemy sobie Oshee Maty Rose Honey. Tak jak widać, ono się prezentuje. Tutaj macie informację, że jest to Oshee. Informację, że jest z kolaboracji z Matą. Serduszka. Informacja o smaku, jest to miód różany. Skład produktu. Wartość odżywczą. Informację, że produkt się przetwarza, że po wypiciu powinniście tą butelkę wyrzucić. Kod kreskowy. Pojemność jest to 555 ml i datę końca świata. Teraz możemy przechodzić do otworzenia i nalania produktu. Tak jak widać się prezentuje produkt po nalaniu. Jak widać, ma on taki przezroczysty kolor. Teraz możemy przechodzić do przetestowania produktu. Jest to naprawdę niedobre. Smakuje tak, jakbyście pili mydło w płynie. Tutaj macie cena, jest to 4,99. A przy zakupie dwóch sztuk sztuka wychodzi po 3,99. A tutaj macie plusy, a do plusów można zaliczyć to, że jest ładna butelka. Natomiast tutaj macie minusy, a do minusów można zaliczyć to, że ma niedobry, odrzucający smak. Teraz możemy przechodzić do podsumowania produktu. Podsumowując, produkt zasługuje na niską, ale zasłużoną ocenę 1 na 10, bo nic gorszego w życiu nie piłem. I na dzisiaj to koniec i pa pa!